Witajcie, kochani. Jakiś czas temu nagraliśmy dla Was filmik o zmianach politycznych w Europie. Przez ostatnie 30 lat sporo się zmieniło.
A, było, było.
Mówiliśmy o państwach, które wcześniej nie istniały na mapie i powstały później, czyli na przykład była to Ukraina, tak, Białoruś, Chorwacja czy Kosowo. I co jakiś czas mówimy też, zaznaczamy, że w różnych zakamarkach na świecie powstają nowe państwa, one ogłaszają swoją niepodległość. I o właśnie jednym z nich dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć. Mam na myśli tutaj Bougainville. Co prawda formalnie nie jest jeszcze, nie stało się oficjalnie państwem, tak?
Ale dziwna nazwa, słuchajcie.
Ale właśnie niedawno ogłoszono, że nastąpi to, słuchajcie, w 2027 roku.
A to już wiadomo, że będzie takie państwo?
I że będzie takie państwo. No i właśnie, co to za kraj, gdzie on się znajduje? O tym jest dzisiejszy filmik. Zachęcamy do obejrzenia.
Zapraszamy.
Geografia
Ze świnkami!
No to na początku ustalmy może podstawowe fakty, gdzie znajduje się, położone jest to całe Bougainville, o którym dzisiaj chciałabym opowiedzieć, słuchajcie.
O właśnie, może ktoś się chce wybrać?
Bo wcale nie musi być takie oczywiste, prawda, że każdy wie, gdzie się znajduje.
A ktoś się chce wybrać, to chciałby wiedzieć, jakie nowe państwo.
A jak ktoś się będzie chciał wybrać i będzie sobie zaczynał podróż od naszego kontynentu, czyli od Europy, oczywiście my jesteśmy w Polsce, to wiemy, i w tym momencie kawał szmat drogi trzeba by było pokonać, słuchajcie, bo to całe Bougainville, o którym dzisiaj mówimy, stanowi, kochani, prowincję państwa Papua-Nowa Gwinea, zobaczcie, tak.
Europa! Australia, jeszcze dalej?
I trzeba powiedzieć, że jest taka wyspa w ogóle, tak? Wyspa Bougainville'a tutaj się znajduje, to jest, o, zobaczcie, tutaj troszeczkę widać, delikatnie, no nie jest podpisana oczywiście.
Nie widać na globusie. Nie jest podpisane.
I tutaj warto powiedzieć, że kochani, ta wyspa Bougainville'a jest największą wyspą właśnie archipelagu Wysp Salomona, które widzicie są podpisane, tak?
O, to tutaj jest, słuchajcie, podpisane.
A cała właśnie jedna z prowincji państwa, tutaj właśnie Bougainville, o którym dzisiaj mówimy, państwa Papua-Nowa Gwinea, obejmuje tą wyspę Bougainville'a, także wyspę Buka, którą zaraz pokażę, i kilka mniejszych właśnie na oceanie, które tutaj widzimy, Ocean Spokojny. I może teraz trochę takie zbliżenie większe, żeby było wiadomo. Jeszcze raz, położenie. Zobaczcie, wyspa Bougainville'a, tutaj zaznaczona, tak, jak już powiedzieliśmy, w archipelagu Wysp Salomona. I jeszcze większe tutaj zbliżenie. Czerwonym kolorkiem zaznaczone granice całej prowincji, takim konturem, czyli mamy wyspę Bougainville'a plus wyspę Buka i jeszcze mniejsze, to nie jest jedna wyspa, to są oddzielone, czyli blisko położone, plus mniejsze wysepki, które jeszcze znajdują się tutaj na oceanie.
Takim konturem, zobaczcie. A to nie jest jedna taka duża wyspa?
A kochani, warto jeszcze wspomnieć, że stolicą tej prowincji jest miasto Buka, zobaczcie, które jest położone właśnie na wyspie Buka. I jeżeli to państwo...
Jak z Doliny Muminków, Buka.
O, tak, wszyscy się bali tej Buki, a Buka chciała się przecież tylko zaprzyjaźnić.
Zobaczcie.
Kochani, prawdopodobnie jeżeli to państwo wiemy już, że ogłosi niepodległość, tak, proklamuje niepodległość w 2027 roku, to prawdopodobnie stolicą zostanie właśnie Buka, która jest dzisiaj stolicą całej prowincji. Tak to prawdopodobnie będzie wyglądać.
To zobaczcie, że tutaj nazwa stolicy będzie chyba łatwiejsza do zapamiętania niż nazwa państwa, bo tak jest dosyć skomplikowane, prawda?
Dosyć skomplikowana, ale myślę, że jeżeli już mówię, będziemy mieć nowe państwo, ono już będzie uznane formalnie, to być może pojawi się jakaś spolszczona, uproszczona nazwa, tak, żeby było nam też łatwiej ją wymówić. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, jak to dalej będzie. Może się pojawić, słuchajcie, kolejne pytanie teraz. No dobra, wiemy położenie, wszystko już gdzie mniej więcej się znajduje, ale w zasadzie skąd się wzięła nazwa tego całego Bougainville czy wyspy Bougainville'a?
O właśnie, taka tutaj skomplikowana, po co tak wymyślili, bez sensu.
Skomplikowana, dokładnie. I kochani, jeszcze tutaj trzeba by było powiedzieć jedną rzecz zanim o tej nazwie, że cała prowincja ta Bougainville ma powierzchnię blisko 10 tysięcy km², to już teraz pokażemy, tak, cała prowincja.
To malutka.
Z czego wyspa Bougainville'a ma powierzchnię 9318 km², czyli zobaczcie, zdecydowana większość, a całą prowincję zamieszkuje ponad 250 tysięcy osób, tak? I kochani, to też niedużo.
No to też bardzo mało.
No właśnie, wracamy do tej nazwy. Tutaj jest portret pewnej ważnej osobistości. Skąd się wzięła nazwa? Wyspę nazwano tak na cześć francuskiego żeglarza Louis-Antoine de Bougainville'a, którego wyprawa w XVIII wieku pozwoliła bliżej poznać geografię Oceanii, a w tym właśnie wysp, to ten pan właśnie tutaj jak widać, Wyspy Salomona, do których europejscy żeglarze dotarli po raz pierwszy w XVI wieku.
Domyślam się, że to ten pan.
A właściwie do czasu wyprawy Bougainville'a nikt tego rejonu bliżej nie badał. Czyli mamy odpowiedź od francuskiego tutaj żeglarza, tak? Nazwano właśnie...
No tak brzmi trochę po francusku, prawda?
No właśnie.
Bougainville właśnie.
A teraz sobie może powiedzmy, jak to się stało, że...
Ale dobrze, jakiś Grzegorz Brzęczyszczykiewicz nie odkrył tego, bo by się Brzęczyszczykiewicz nazywała na przykład wyspa i dopiero by inni mieli problem z wymówieniem, no.
No właśnie, to trochę łatwiej, zwłaszcza tym osobom, które język francuski znają, tak? To nie powinny mieć problemu.
Ale wymyśliłeś, Juliusz, teraz, naprawdę.
Już zawsze wymyśli coś ciekawego.
No tak.
Jeszcze, kochani, jak to się stało, że obecnie prowincja stanie się właśnie tym niepodległym państwem? Dlaczego w ogóle? Skąd ten pomysł? I tutaj musimy troszeczkę sięgnąć do historii. W okresie, słuchajcie, kolonialnym wyspa stanowiła część Nowej Gwinei Niemieckiej, A po zakończeniu I wojny światowej administrację z ramienia Ligi Narodów sprawowała nad nią Australia. I w 1975 roku, po ogłoszeniu niepodległości przez Papuę Nową Gwineę, Bougainville stało się jej prowincją, ale szybko pojawił się konflikt pomiędzy mieszkańcami wyspy a władzami Papui Nowej Gwinei.
A o co się tak pokłócili, jeśli można zapytać?
No właśnie, po co się tak pokłócili? Powodem była eksploatacja miedzi i złota, których bogate złoża znajdują się właśnie na wyspie Bougainville'a. I na zdjęciu, słuchajcie, tutaj widać kopalnię rudy miedzi w mieście Panguna na wyspie Bougainville'a właśnie. I mieszkańcy sprzeciwiali się z jednej strony degradacji środowiska, a z drugiej temu, że zyski z wydobycia czerpał głównie koncern angielsko-australijski, który uruchomił kopalnię i rząd Papui Nowej Gwinei, tak?
Czyli jak zawsze, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniążki.
Czyli już... No właśnie, chodzi o pieniążki. No i kochani, no jak sami wiemy, tutaj konflikt się pojawił do tego stopnia, że pod koniec lat 80.
Oj.
XX wieku powstała rewolucyjna armia Bougainville, która zażądała niepodległości wyspy. No i zaczęły się walki z separatystami a wojskami rządowymi. Trwały do 1997 roku i kosztowały życie około 20 tysięcy osób.
No to tragiczna historia tutaj, zobaczcie.
Tragiczna historia, jak zawsze, no, wojna przynosi ofiary, niestety właśnie w tutaj życie często kilka tysięcy, widzimy tutaj aż 20 tysięcy osób musiało ponieść, tak, w wyniku tych właśnie walk. Oficjalny rozejm podpisano dopiero w 2001 roku po interwencji rządu Australii. I na podstawie zawartego wówczas porozumienia Bougainville zyskało status autonomicznej prowincji Papui Nowej Gwinei i prawo do własnych rządów w sprawach wewnętrznych. Ustalono wówczas także, że w przyszłości całej prowincji o tej przyszłości ma zadecydować referendum, w którym mieszkańcy sami zdecydują, czy chcą być właśnie niepodległym państwem, czy chcą rozszerzenia autonomii, ale znowu pozostać częścią Papui Nowej Gwinei. No i jak już się teraz domyślamy z tego, co zostało powiedziane, odbyło się
No to zagłosowali pewnie, że chcą być niepodlegli.
referendum, słuchajcie, w 2019 roku, w którym 98% głosujących opowiedziało się za niepodległością Bougainville, ale to nie jest, no właśnie, bardzo, bardzo dużo, zdecydowanie, tak, prawie wszyscy, ale to nie jest tak, że nowe państwo sobie powstaje z dnia na dzień, tak się nie dzieje.
No prawie wszyscy, zobaczcie. A no właśnie, on mówiła, że w 2027, nie?
No i właśnie teraz do tego wracam.
Dopiero powstania. To co, na co oni czekają jeszcze?
Już tłumaczę. Szczegółowy taki harmonogram przejmowania kolejnych kompetencji przez nowe władze ustalono właśnie w ostatnich miesiącach, czyli wiosną i latem 2021 roku. I najważniejsze z tych ustaleń jest takie, że w 2027 roku zostanie proklamowane nowe państwo. Musi to jeszcze, słuchajcie, zatwierdzić formalnie parlament Papui Nowej Gwinei, ale wychodzi na to, wydaje się, że sprawa już jest przesądzona. No i oczywiście jak każde państwo, które no, powstaje, staje się nowym, musi posiadać swoją też flagę, tak? I tutaj jest też pomysł na to, nowa flaga.
O, właśnie, zobaczcie, nowa flaga będzie teraz do nauczania się.
No w tej chwili mamy flagę tej całej prowincji, ona wygląda tak i prawdopodobnie ta flaga zostanie właśnie tą flagą już wtedy nowego państwa.
O,
No i jak się przyjrzymy, to trzeba przyznać, że jest dosyć oryginalna, prawda?
ale ciekawe, nie? Zobaczcie. A co to jest ten taki tutaj na środku takie ciemne?
No i teraz właśnie pytanie moje, chciałam zapytać, co to jest, to czy macie świnki jakiś pomysł?
Jakiś
Co to jest tutaj to czerwone?
może jakiś ten diament, ale coś tam miedź mówiłaś, wydobywają i złoto?
No tak, dobrze, tak słyszałeś, dobrym usiem.
A może to jest rubin? Rubin to jest taki czerwony kamień, może też wydobywają?
Tak, ale to ani rubin, ani diament, bo to, co widać, to słuchajcie, tradycyjne nakrycie głowy noszone przez mężczyzn Bougainville jako symbol dorosłości.
To może ta miedź to jest jednak.
I tutaj zobaczcie, i zobaczcie, o, chcę pokazać właśnie, tutaj na zdjęciu możemy zobaczyć, jak ono wygląda.
To jest czapeczka? To czerwone? Ale śmieszne czapki mają, zobaczcie.
Śmieszny kształt, taki charakterystyczny bardzo, no i właśnie jest ujęte też na tej fladze.
Ale mam nadzieję, że jak idą do kina, to zdejmują, bo tak, zobaczcie, jak ktoś usiądzie za kimś w takiej czapeczce, nie?
Chyba że to jest, słuchaj, Woluś, kino na świeżym powietrzu, w tych warunkach jak najbardziej tak może być.
Tutaj. A no tak, w każdym razie bardzo taka wysoka czapeczka taka.
A jeżeli chodzi, słuchajcie, o pozostałe elementy tej flagi, o których rozmawiamy, to zobaczcie, czarny krążek reprezentuje charakterystyczny kolor skóry ludu właśnie Bougainville.
Jest. Aha.
Biały krążek reprezentuje kap-kap, czyli tradycyjny symbol władzy wykonany z masy perłowej. I jeszcze zwracam uwagę na tutaj zaznaczone na zielono 24 zielone trójkąty równoboczne w kapkacie.
No nie będziemy liczyć, wierzymy ci, że tyle jest.
Symbolizują znaczenie ziemi dla ludu Bougainville, a niebieskie pole reprezentuje, co może być? Niebieski kolor?
Pewnie wodę, nie?
O, dokładnie, ocean, tak? I także mamy tutaj ten, tak jak wspominałam, kap-kap, ocean, mamy to nakrycie głowy, kochani, także elementy bardzo, bardzo charakterystyczne. Jeszcze przypominam na samym koniec, kochani, że ta cała prowincja, w tym ta wyspa, tak, pamiętamy na ten moment prowincja, część Papui Nowej Gwinei, a kochani, przyszłościowo będzie to osobne państwo, które już wiemy, że stanie się w 2027 roku.
No, ciekawe.
Na koniec nasuwa się pytanie, to ile tych państw mamy tak naprawdę na świecie? No i to wcale nie jest takie oczywiste, jak wiele rzeczy w geografii wydawałoby się.
Ja wiem ile.
No i Bolek?
Dużo.
No, dużo na pewno, zdecydowanie. Ale to nie jest oczywiste, bo są państwa, które jedne kraje uznają, drugie nie uznają. No i oficjalnie przyjmuje się, że mamy 193 państwa na świecie. To jest należących właśnie do Organizacji Narodów Zjednoczonych, ale w tym gronie na przykład nie ma Watykanu, tak, czy Palestyny, albo Kosowa, którego niepodległość Polska wiemy, że uznała.
Oj, bardzo dużo. Ale, a no tak właśnie, bo tutaj przecież się mówi, że Kosowo Polska.
Bo przecież chyba nawet wspominaliśmy, jak mówiliśmy właśnie o tym filmiku o zmianach politycznych w Europie, to wtedy o Kosowie chyba też wspominałam, kochani.
A było tak, było, bo było zadanie domowe nawet z Kosowem, ja pamiętam.
A no właśnie, było zadanie domowe jak najbardziej tak.
Czyli tak można powiedzieć, że blisko 200 krajów jest na świecie.
No, blisko, dokładnie.
A, już niedługo będzie o jedno więcej, bo będzie Bougainville.
Bougainville. No i tymże dzisiejszym newsem kończymy nasz filmik. Mamy nadzieję, że znowu coś ciekawego usłyszeliście od nas. Być może chcecie się pochwalić w komentarzu coś jeszcze ciekawego na temat tego prawie już nowego państwa. Jak najbardziej zachęcamy.
Tak jest, jeśli się wam podobał filmik, to zostawcie jakiś komentarz, jakiś miły, jakiegoś lajka, nie? A ktoś nie subskrybuje kanału naszego, to niech kliknie suba i będzie więcej filmików naszych oglądał. Do zobaczenia już wkrótce kolejny filmik. Cześć!